Kobiety i wspierający je mężczyźni wyszli na ulicę, by zaprotestować przeciwko takiej interwencji policji wobec osoby, która nie popełniła przestępstwa.
To jest niegodne, niehumanitarne i ja uważam, że to musi się skończyć.
Została obdarta z godności w miejscu, gdzie powinna się czuć najbezpieczniejsza.
Ja już po prostu oddałam ten telefon, żeby mnie po prostu nie dotykali. Bo to było jak gwałt.
Gdy na ulicach protesty, w wywiadach komendant główny zapewnia, że do końca tygodnia policja zakończy wnikliwą kontrolę, ale jej wynikiem dzieli się już dziś.
Na ten moment z informacji, które posiadam, nic nie wskazuje na to, abyśmy mieli zakończyć te czynności kontrolne wnioskami natury dyscyplinarnej. Czyli wszystko zgodnie z przepisami.
One wtedy powiedziały, że majtki też mam zdjąć i, i tak. I wtedy właśnie wykrzyczałam im w twarz, czego wy ode mnie chcecie.
Skoro wszystko było w porządku, dlaczego, jak mówi pani Joanna, policjantka po przesłuchaniu jej w charakterze świadka na do widzenia przepraszała?
Ona w imieniu y, funkcjonariuszy, którzy brali udział we wszystkim, ona mnie przeprosiła. Także jakby jest świadomość, że to nie było okej.
Za, pomówiła, za co panią przeprosiła?
Że padły słowa, że to nie powinno było w ten sposób się wydarzyć.
To ten lekarz wezwał policję, ratujcie życie mojej pacjentki. I co w zamian? W zamian jakaś okropna manipulacja, jakaś gra polityczna.
Lekarka nie dzwoniła na policję, tylko numer ratunkowy. Dziś zadzwoniłaby bezpośrednio na pogotowie, zapewniła dziennikarkę Gazety Wyborczej. Nie zrozumiała intencji policji, chciała pomóc pacjentce, dodaje.
Policja powinna się wycofać w sytuacji, gdy lekarze stwierdzą, że pacjentka nie stwarza zagrożenia, że nie ma potrzeby asysty. Z mojego doświadczenia tak zawsze było. A dlaczego teraz nie?
Pełnomocniczka pani Joanny też próbuje się tego dowiedzieć. Na jej pierwsze zażalenie sąd odpowiedział, że telefon zabrano bezprawnie, że policjanci przeszkadzali lekarzom.
Gdyby przełożony tych funkcjonariuszy lub prokurator chciał wyciągnąć jakieś konsekwencje prawne, to już by to zrobił.
Do prokuratury złożyła doniesienie o przekroczeniu uprawnień. Do komendanta wojewódzkiego skargę na policjantów. Były szef podkarpackich policjantów, autor książek o etyce w policji, mówi, że tu złamano zasady.
Jeżeli jakiekolwiek wątpliwości w tym zakresie są, szczególnie w płaszczyźnie ochrony praw i wolności człowieka, tu funkcjonariusz nie powinien się wahać, powinien odmówić wykonania takiego polecenia.
W tym momencie pacjentka jest pod, pod wzburzeniem z waszego powodu. Dość szczelnie tę pacjentkę otoczyli. Praktycznie przez cały czas, kiedy ona na tym sorze była, nie opuszczali jej na krok.
Co zrobić, jeśli patrol policyjny wtargnie tobie do gabinetu i odmawia wejścia?
Piotr Caliński, były komendant Centrum Szkolenia Policji w Legionowie. Z przekąsem proponuje szkolenie dla lekarzy. Ubolewa, że krakowska interwencja rzutuje na w większości rzetelnych policjantów.
Mam nadzieję, że policja będzie miała szansę na odbudowanie swojego autorytetu, ale to zależy od przełożonych.
Renata Kijowska, Fakty Kraków.